Witajcie, witajcie, ja jestem Kaktus i będę dzisiaj nagrywał Egg Warsy. Tak, dzisiaj będą Egg Warsy i Infected, więc mam nadzieję, że będzie się podobać. Czyli ja to nagrywam na zapas, więc dla mnie jutro będzie, ale dla was dzisiaj, więc dzisiaj się pojawią dwa odcinki i może jeden dodatkowy się jeszcze dzisiaj pojawi. Czyli dodatkowy będzie taki o Grzybcrafcie, jak tam otwieram kasyno. Tak. O Grzybcrafcie. On się jeszcze nie przebudował? Dobra, on obudowuje sobie łóżko, co dla mnie to jest bardzo ważna sprawa, bo ja nie chcę, żeby ktoś mi tu od razu wleciał i mnie zabił. Bo tak ludzie robią i nie zabudowują sobie jajka, a to nie łóżko, tylko jajko. No i potem mi wlatują, rozwalają i do widzenia. A ja wolę sobie poświęcić tam parę minut więcej, żeby obudować sobie jajko, a nie żeby od razu zostać tego. Dobra, minuta nagrania. No bo dopiero zacząłem. A i tutaj. Dobra. Bierzemy sobie diamenty na wieżyczki i na alarm. I teraz sobie kupujemy zbroję i wszystko to, co potrzebne. I mieczyk. I jedzenie. A za resztę trochę więcej wełny. Dziękuję. Dobra, dopiero teraz umarł, to mamy więcej czasu, żeby rozwalić mu jajko. Ach, się pojawił wtedy, kiedy... Dobra, daliśmy mu radę. Zaupgrade'ujmy tutaj, żebyśmy mieli trochę więcej expa. I on miał w ogóle 3 generatory. Nie wiem po co, na co mu 3 generatory, ale... Zamknij drzwi, ale tak, ale nie wiem na co. Kupuję, o nie, już ktoś jest na środku, dobra. Trudno się mówi, idę teraz sobie kupić alarm i idę na środek, no.
Już ktoś jest. Zupgrade'uję czy zupgrade'uję swoje tutaj rzeczy. Upgrade. Dobra. Dobra. Przesunę sobie trochę mikrofon. Tak. I możemy lecieć i tyle. Lecimy na środek. Kupię sobie chyba pierw zbroję, bo jak już zeliminowałem przeciwnika, to nie muszę się martwić aż tak o jajko. A zbroja będzie potrzebna, jak ktoś będzie do mnie szedł. No dobra, idziemy, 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 idziemy. No bo zawsze kupuję obsydian, no ale no, to jest ryzyko. Bo ktoś do was przyjdzie i wam rozwali jajko. Wy nie dacie rady obronić. Generatory zostały ulepszone. Okej. To teraz mogę sobie kupić regenerację i chyba jak kupimy regenerację, to zaczniemy zbierać na coś ważniejszego. Na sharpness może. Dobra, mamy już teraz lepszy armor. Tak dam, żeby no więcej było ochrony. Pozbierałem sobie jeszcze. A tutaj już ktoś jest. Aha, dobra, rozumiem, aura, no tak. Jak to bez aury grać? No przecież nie da się uczciwie grać. Tylko przecież aura on musi być. Zamiast grać uczciwie, to aura on i cieszy się. No i teraz przegramy arenkę przez tego cheatera. Też ten Vertez to nie wiem czemu on zamiast aura to kurde jakaś Krystyna, no. Czy to oni mądrzy są? Nie wiem. Kill Krystyna, no. To oni chyba nie wiem co oni mają z tymi. One wyzywają imię Krystyna. <laughs> No bo pisze, jak ktoś pisze kill aura, to pisze kill, a aura się zmienia na Krystyna. Kill Krystyna, no. Nie wiem czemu on tak napisali, ale okej. Dobra, teraz możemy na obsydian zbierać. Mam nadzieję, że ta aura mnie nie dopadnie.
Bo jak tutaj z aurą grać? No lepiej włączyć sobie aurę. Tutaj na Vertezie to ciężko być zbanowanym, jak się gra na odpale. Bo tyle razy ci też grają i jakoś nie zostali zbanowani. Nie, on tutaj idzie. To jest zło wcielone. Idę stąd. Fuck. Tylko żeby dobro nie idzie za mną. No bo tak, no bo po prostu nie wiem czemu. No, czasami ludzie obserwują. Widziałem parę razy moderatora, co kurde latał około mnie. Był oczywiście na VC, ale jakieś tam... Nie wiem co to jest, te particlesy były. Nie wiem czemu tego nie mogą offnąć. Żeby było po prostu tego mniej syfu na tym. Dlatego tak zrobiłem. Tu, o kurde. Tutaj jeszcze sobie taką ścieżkę zrobię. No nie. Tu, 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 tu. Myślałem, że to ten cheater, ale chyba to ten cheater. Cheater, cheater. Cheater czy cheater? Ci, trzy. Nie wiem. Trzy. Trzy. Nie wiem. Cheater, cheater, cheater. Zaraz sobie tak kupimy. Tyle wystarczy. Obudujmy sobie bardziej łóżko, żeby no. Bo widziałem, że takie są cheaty, co rozwalają przez bloka jajko, no wow. To już w ogóle to jest op. Widziałem taki gościu, co tak mi zrobił. Nie było zbyt fajnie. Tutaj już się nie da. Muszę naprawić te mapy, bo no tak, tam dajesz tylko dwa bloki, no i ktoś ci jeszcze może rozwalić, no wow. Jest taka mapa, to kurczaki 3, co tylko jeden blok jest tutaj. To są cholernie łatwo rozwalić. No dobra.
Okej, jeszcze jeden diament i możemy sobie kupić szybkość. Więc będziemy mogli orać przed tym cheaterem. Nie wiem, czy on jeszcze żyje. Nie wiem. Ale to on... No na pewno żyje. Widzę. Ja też bym, kurde. Najłatwiej to jest na cheatach grać, a potem tego. Wtedy to jest easy. Ale to nie jest sprawiedliwe. Ja na cheatach w ogóle nie gram. Dobra, kupimy sobie podstawowe itemy. O, dobra. Teraz jak będzie nam chciał rozwalić bloka, to będzie miał tego mining fatigue, czyli no ciężej po prostu. Ja sobie tutaj tak zrobię, bo on ma antyknoka i nie zepchnę go, ale żeby on, no, żeby mógł swobodnie biegać. Aha, ja wiem, co to on robi. Będzie chodził tak. A to ja też tak zrobię. Na wszelki wypadek, jak bariera by była, to wiecie. Nie, on tu idzie. Ja z nim nie mam szans, jak on ma aurę. Ale jakoś to zrobić. No kurde! Nie gadajcie, że one mają sojusz. To... Nie, on tu idzie? Kurde! Nie mam w ogóle emeraldów. Ja tu już jestem... Kurde. Rest in peace.
No, właśnie, ryjo. Kurde, no i to jak z cheaterem wygrać? Nie da rady, no kurde, cheater zasrany. Ja kurde, tych cheaterów zaczną banować, a nie. Gdy pieniądze brać, a kurde, żeby cheaterów zbanować, to nie. No weź we mnie nie strzelaj, idiota. Taki idiota pewnie to jest życiowy, co nie umie grać, bo się nie umie klepać. To jest taki noob, wiecie, taki typowy noob. Tylko że no wiecie, jak to jest. Ten, kto się nie umie klepać, używa jakiś makier. Ja tego nie używam, bo po co? Zaraz zresztą, słuchajcie, klikam, bo mikrofon tutaj. Jakby to zrobić? No ja z nim szans nie mam. Kurde, no ta, no. Kurde, no i to nie wiem, no. Nie rozwalisz tego, wiesz. Tylko żeby nie rozwalił deski, żeby nie wiedział. Ta przez bloki mnie najlepiej bij, to cię nie wiem. No to i teraz będzie na mnie ekspił. Co za ciota! Kuźwa, no. Co? Nie da się do niego podejść, bo to kurde... No nie, nie gadajcie, że on ma 1 HP, no. Szukać mi się chce, no jak takie osoby widzę. Jensi to ma rację, jak ja go słucham.
Nie. Znowu ma 1 HP, no. Jak on tak do siebie pójdzie, ja mam gdzieś, idę mu rozpierdzielić most. Niech się męczy, kurde. Aha, jeszcze jeden został. A ten jeden typ to łóżka nie ma. Nie, to różowy nie ma łóżka. Nie. No i teraz nie przyjdziesz. Dwa we dwóch, no. Cioty 2 versus 1. Kurde, no taki... Co potrafi tylko jedno. Strzelać z łuku. Jeśli ten jakiś, kurde... A weź, zejdź i się klep. Mając życie to ma aurę, no jak. Czemu on... A pierdolę. Jakby nie ta aura, to ja bym ich rozwalił. Też UHC, nie wiem, coś... Nie, on tu przyszedł, ja się zaraz... Nie, no ja nie wytrzymam zaraz. Pierdzielę ten kurde. Mam nadzieję, że się odcinek spodobał. Po tym odcinku to ja nie wiem, będę rozwalę laptop i kupię sobie nowy. Bo ja zaraz nie wytrzymam z tymi idiotami, co albo na aurze, albo nie wiem, z łuku cienia z jeden pierdzieli, a potem klepa. Dobra, to ja widzimy się po prostu w kolejnym odcinku. Ja muszę się uspokoić, bo nie wytrzymam z tymi ciotami.
Nie wiem, niech coś z tym zrobią, z tymi aurami wszystkim, a nie. Będą, nie wiem. Mają gdzieś serwer i tylko update, update zrobiliśmy i teraz nie wiem. I nic więcej nie zrobimy i tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. I do następnego razu. Do widzenia. Na razie, cześć.